Cześć, tutaj mrciasteczko i
Kamex.
jest taka sytuacja, że robimy nowego let's playa i widzę, że tam mamy jedną dżunglę, a tam mamy drugą dżunglę.
O, jak miło.
Ale jaja. Dobra, to ja może zbiorę najpierw tą drewienko. Ty też oskub jakieś drzewo.
Właśnie to robię.
Złodziej. Jest 20:46, ty miałeś pilnować czasu.
Pilnuję, cicho się.
Wzruszyła mnie twoja historia.
<clears throat>
Owca tutaj jest. Ej, tu jest owca, wiesz?
Dobra, cicho, cicho.
Owca tam jest, owca. Dobra, chodź do dżungli chodź.
Czekaj, zabiję owce. Dobra, odpuszczaj, chodź, idziemy.
Do tej dżungli, nie. Kto pierwszy?
Ten lepszy.
Usz, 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 usz. Ale mam... O, trzcina. Trzcina.
Możesz normalnie mówić.
No trzcina, nie wiem jak się mówi. Trzcina czy trzcina?
Nie wiem, ja dostałem jedynkę z dyktanda, więc proszę.
Ja też. Gdzie jest ta dżungla? Tu jest taka mała ta dżungla? Albo się tam dalej jest.
Najprawdopodobniej wątpię w to. Nie, na pewno nie. Niemożliwe. Ile masz drewna?
Real?
O! O!
Ktoś mi spamuje na Skype'u.
No to niewidoczny daj albo niepodłączony. Ej, mam pomysł, gdzie się osiedlimy.
Ale jak dam nie przeszkadzać, to wszyscy do mnie zaczną pisać.
Ej!
Co?
Chodź, patrz, gdzie się osiedlimy.
Ale gdzie? Że niby tam?
No. No tutaj.
Na tym drzewie?
Nie, na tym piasku. Tutaj gdzieś ten piasek.
A nie możemy na drzewie?
Może wszyscy na drzewie mają. Boże, co ty masz manię? No dobra, na drzewie. Widzisz to takie tam, ej. Patrz na to drzewo i widzisz tutaj.
Ale już, ej, nie, bo nie zaczęliśmy o dniu. To może zrobię dzień, co?
Nie, no dobra, zostaw, nie.
No dzwonią wszyscy do mnie. Gdzie ty jesteś? Tu.
Za tobą. Dobra, ej, może my się gdzieś zakopiemy.
Mam nasionko. Nie bij mnie.
Oj, sorry, sorry, sorry.
Będę płakał.
Dobra, my się zakopiemy. Okej?
Dobra, my się zakopiemy. O, spoko. Tylko nie mamy pochodni. A wiesz, że nie ma chyba mopki.
To ej, nie przerabiaj.
Są mopki na serwerze?
Powinny być.
Nie, nie wiem, szczerze ci powiem.
Nie, dawałeś, powinny być.
No dawałem, no ale nie wiem, czy są.
Dobra, chodź tu.
W realu? No i spadłem.
Dobra, ja mam kilof. Masz może jakieś drewno? Takie zwykłe, czyściutkie drewno.
Gdzie ty jesteś? Mam...
Weź to jakoś zamuruj. Dobra, dzięki, dobra.
Już nie... Mam jednego dirta. Dirt. A tu ciemno jest, wiesz?
No to P.
Daj mi moje drzewo.
No nie, bo ja idę tam. Muszę ten.
Ale ładny zachód słońca. Idę się utopić. Daj mi motykę na jedzenie.
Motykę mówisz.
Powiadam.
Czekaj, co ci zrobię. Zrobię ci drewnianą. Pasuje?
Bida, możesz mi dać.
Proszę.
To rzuć mi.
Tu leż.
O, mam motykę, jak ja mam wyjść teraz?
No nie wiem, no masz dirta ci i kloca ci postawię.
No.
Skocz.
Ja, dziękuję ci, wszechmocny.
Dobra, mam piec.
Patrz, a ja zasadziłem.
Fajnie.
Oraj pole na traktorę.
Dobra. Czekaj, ja też mam jedną.
A ja zaraz dednę. No
Zaoraj trochę pola.
czekaj.
Łoram polem.
Pilnuj zęb.
To będzie rolnik rleziek.
A ryziek rolnik?
Ryziek rolnik.
O, jeszcze ja mam jedno.
Dobra, mam dwa węgla drzewne.
O, świeci!
Świeciło. No, 4 pochodnie, to jest git.
A ja jestem bidny, bo nie mam jedzenia.
A ja wolę moją mamę, Boże.
A ja wolę moją mamę. Ile czasu już wszechmocny nagrywamy?
Trochę.
46 zaczęliśmy.
Czekaj, zaraz zobaczę.
Nie no.
5 minut i 15 sekund.
Wow.
No, aha, i chyba w tym odcinku nie będzie potworów, bo
Coś.
ktoś zapomniał włączyć.
To wszystko przez Kacpra.
Tak. Który też może będzie z nami jeszcze kręcił.
O Boże.
O Boże.
Ależ oczywiście, że Kacper będzie z nami kręcił. Tylko ostatnio nagraliśmy już 2 odcinki Let's Playa. Po czym on rozsadził cały świat. I przez co nie dostaliście 2 odcinków Let's Playa. Albo całe serii nawet.
Oj, ja mu pomogłem. Ja mu pomogłem.
Możecie im podziękować.
Po pierwsze go chyba nawet na Skype'ie nie ma.
No i dobrze.
Au. O.
Ale to ciemno.
No nie, no nie, nie, tak się nie będę bawił. Mam 4 żarełka, nie mogę sprintować. Ja nie umiem nie sprintować.
Oj.
Może se dednę i se tu przyjdę.
No nie.
No nie, no człowieku, hello, ogarnij się.
Wiesz, że ja nie lubię, jak ktoś cheatuje. Wiesz, ja tego nie...
Ale ty wiesz, że to nie jest cheat, że jak ja se pójdę dednąć?
Ej, my robimy tutaj węgiel drzewny, a tutaj jest wciul węgla.
Gdzie?
Mamy... No, cave system ogólnie. Tak. Taki trochę.
Chytre.
No, wezmę trochę tu drewna, jest. Skorzystam z okazji.
Ale mam różowe deski, czy jaki to tam kolor?
Dla niewiedzących wyszedł Minecraft 1.2.4 wczoraj około, nie wiem, 18, coś takiego.
Serio?
No.
Nawet nie wiedziałem, wiesz? Właśnie na nim gramy, ale nie wiedziałem.
No. <clears throat>
Możliwe, że w najszybszym czasie pojawi się następny odcinek numer 2 z T-Worlds, kręcony z nim, z Kamexem, bądź z Minecraft Show 100.
Podziękuj im. Hager.
Tak, Hagery. Bądź kraidim, <laughs> ha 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 ha, kawalarz ze mnie. On ostatnio jakoś tak rzadko jest, nie?
O. Nie, ciebie rzadko, ty rzadko jest.
No bo ja miałem teraz, musiałem tak się uczyć ostatnio. Dostałem piątkę z geografii.
Na co? Yeah, no co ty, ty i piątka, no nie.
No daj mi trochę węgla.
Ja mam dwa węgla, może.
Tak, strasznie dużo węgla.
Boże, mam, chcesz, to ci mogę dać w ciul jeszcze.
Się kopię do przodu.
Jest. Jeszcze, ile jest tego węgla?
Everybody dance now.
Ej, wiesz, że my tu jesteśmy tylko jedną noc. Nie no, może będziemy więcej, ale...
Nie wiem, o co ci chodzi. A, no tak, ale ja szukam żelaza.
Boże, żelazo, no to zaraz pójdę po żelazo.
A gdzie ty masz tego cave'a? Ja mam 2,5, dwa, już dwa. Już dwa, no, dwa serduszka.
Poczekaj.
Nigdzie piga nie ma.
Pig.
Pig. A się na serio zaraz utopię.
Muszę... Czekaj, ja tutaj znajdę żelazo. O, to.
A.
O, lawa, a ja lawę znalazłem.
No i pewnie na mnie wylejesz. Ale nie masz wiaderka, ha, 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 ha.
Niestety nie stać mnie na wiaderko.
Bida w kraju.
No niestety.
Powiadasz?
O nie, mam żelazo. Fuck.
To nie, ja się robi niewidoczny.
Nigdy tak do mnie nie piszą. Tak, zacząłem kręcić, nikt o tym nie wie, nagle wszyscy do mnie dzwonią, piszą. Czemu nie?
Wszyscy, czyli 5 osób.
Ta, plus jedna konfa.
Góra. Zrób ładne zbliżenie na to coś, bo tam będziemy mieli najprawdopodobniej dom.
Ale nie mam Optifine'a. Ale mogę tak F1.
No wiem, ale tak wiesz, tak.
Kręcimy, patrz, kręcimy. Oto kamex. Lat... Ile masz lat?
Za tydzień 12, a...
Lat 12. Ma problem z alkoholem.
<laughs> Tak.
I zbliżenie.
Czym?
Strzelę ci screena i wejdę na program, w którym się robi, że dokonaj spraw.
O, żelazo, trolololo.
No to ja tam się kopałem, ty.
<laughs> Jaki fart. Trolololo. Ale weź się ogarnij może, co nie?
Nie umiem.
Nie ma PvP, co nie?
Jest.
Kurde.
<laughs> Bolało.
O, znowu żelazo, ha, trolololo.
Ej, dobra, zabij mnie.
No nie!
A ja mam pół jedzenia, sam się zaraz zabiję.
No to masz pecha, to jest survival.
No i w survival można się <laughs> zabijać. Mam zero jedzenia. Mam zero jedzenia i mnie bije.
No to niech cię bije dalej. I nie znamy nazwy, która będzie. Na pewno będzie.
Ale na to, to ja wiem.
Ale jakąś ogarniętą.
Tak, ja i ogarnięta nazwa. Oho, ho.
No, żelaza nie ma. Nie no, mam w sumie 7, więc po co kopię?
Bo urywam ci nos. Zaraz dednę.
Tak. No to dedniesz, no. To idź na świnie.
Idę się
A zobaczę, ile kręcimy. 11 minut i 15 sekund.
do 15 minut.
No, do 14 minut.
Oż ty. Do 15 oni chcą.
O, robi się dzień.
A ja sobie robię killa. Tyle, że w wodzie. I patrzą od mojej skrzynki. Sialalalalala. Albo se skoczę z jakiegoś drzewa. Będzie szybciej i efektowniej.
To są giganty.
Oj! Oj! Już prawie, oj, jeszcze tylko dwa serduszka muszę stracić.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie ma go.
Gdzieś doszedłem i się nie zabiłem jeszcze. Dobra, ty, se wpiszę kill.
No dobra, ale ostatni raz.
Ej.
I szybko przybiegnij do mnie i zakończymy ten niesamowity, nubski odcinek.
Pięknie. Aha.
Wiesz w ogóle, gdzie my jesteśmy?
One question, gdzie my jesteśmy.
Już niedaleko. Dojdę. Wyrobię się. Noob. Ale z ciebie noob.
Ja tu będę czekał na jakimś drzewie.
Noob. Noob.
Krea, boli mnie, boli.
Boli mi głowa i nie mogę spać.
Jedzenie.
O fuck.
Jedzonko poproszę. Dobra, kończmy ten odcinek, bo...
Jak dedniesz. Żeby było po tyle samo deadów.
Nie.
No to sorry, nie skończę jeszcze.
Nie. I bardzo dziękujemy za 7 widzów.
Zaraz zaczynam. Ja mam 7. Ty masz też swoje konto, nie? JJ Joker 77.
Ej, chodź tu.
A schody gdzie?
No 14 minut.
A ja zrobię na o.
Dobra.
Ty cześć. No to kończymy i zaraz zaczniemy możliwe nagrywać następny odcinek.
Cześć. Ale nie wstawimy go dzisiaj.
No to cześć. Może ten wstawię dzisiaj. No to cześć, cześć. Pa, pa.
Nara, nara.